Jestem alkoholikiem, no i mam Wiesiek.
Cześć Wiesiek.
Cześć, cześć. No mnie to właśnie ten fragment, bo mi się wydawało, bo ja przez ostatnie 7 lat to ja tak naprawdę tylko myślałem o śmierci, nie? O tym, że kiedy te życie się skończy, że to już tak naprawdę wszystko boli, coraz trudniej, nic nie cieszy, nic nie tego i tam, i tam. No i tak się jakoś zaczęło właśnie coś się dziać, to co kiedyś słyszałem na tej grupie tam pod Tychami, tych starych takich aowców, że każdy tam mówił, że po 20, po 15 latach gdzieś tam zaczęło coś tam dopiero świtać. I zaczęła przychodzić ta radość, nie? I ja tak teraz 5 lat, jak jestem na tym programie 1 kwietnia będzie, tak widzę, że dochodzą do mnie takie chwile, to nieraz jest tak, że one zanikają, nie? Przychodzi znowu jakaś depresja, jakieś te, ale przychodzą takie momenty właśnie, że nagle zdaję sobie sprawę, no, że te życie jest wspaniałe, że to nawet to, co mówiliście tutaj w tych, no, jak to się nazywa? W tych no, emocjach, no, to mi to wszystko bardzo bliskie i takie normalne, nie?
Emocje.
Bo to wszędzie jestem ja, bo ja nie jestem inny. Nie? Mnie kiedyś się wydawało, że jestem inny. Jestem inny niż wszyscy po prostu. I dlatego wychodziłem z takich spotkań i szedłem pić po prostu. Więc ja w ogóle mnie nie rozumieją, na innych falach nadaję i tak dalej. A teraz coraz, coraz bardziej do mnie dochodzi to właśnie to, że ja nie jestem inny, jestem taki sam, nie? We wszystkim. Nie? I że tak naprawdę jak jest u mnie, ze mną jest wszystko okej, to ten świat też jest okej, nie? Ale jak ja jestem nie okej, czyli te wady biorą nade mną górę, to wszystko mnie denerwuje. Wszystko. Ja tutaj przyjechałem z Żoliborza i tak tego, i tam pani tam tutaj przy Królewskiej tam coś tego, za długo poczekała.
A to po prostu lęk. Z powodu lęku, z tego enula, nie? Czyli egoizm, nieuczciwość, uraza i lęk. Jak coś we mnie jest, to ja od razu tracę kontakt z ludźmi, z Bogiem i z samym sobą. Czyli z samym sobą, z tym zdrowym rozsądkiem. Bo ona zamiast przejechać, to ona czekała, aż tramwaj gdzieś tam przejedzie, nie? A tam nie było już, żeby czekać, nie? A ja się wystraszyłem, że mnie się światła zmienią i na mnie ruszą ci wszyscy z tego, nie? Czyli lęk się obudził. Z lęku ja pobudziłem agresję do tej kobiety i co? I po prostu wpadłem w szał. Na szczęście i ona przyjechała, i ja przyjechałem, i wszyscy byli zadowoleni. A ja znowu stwierdziłem, że wcale nie jestem taki pięknie poukładany, taki normalny, tylko czegoś mi tam brak, nie? No i tutaj ta dzisiejsza refleksja, to ja byłem zawsze zwolennikiem, no, że to jest tak jak w szkole, nie? Jeden jest dobrym uczniem, a drugi jest słabym. Nie? I ten dobry szybciej będzie miał tą radość, a ten słaby później, nie? To wystarczy odpowiednie rzeczy przeczytać, odpowiednie tam rzeczy robić i to będzie szybciej. Szybciej będzie ta radość. Nie. Coraz bardziej po prostu widzę, że to potrzeba lat. To potrzeba lat. Ja pamiętam, jak ja ćwiczyłem karate i tam te pierwsze te lekcje, że 3 lata trzeba się nauczyć zaciskać pięść. <laughs> Mówię, pięść. 3 lata, no żeby się tak wyprowadzenie ciosu, nie? I to, ja mówię, jaki idiotyzm. Ja mówię, to po 9 latach ja dopiero będę gdzieś walczył, nie? Ale tutaj, jeśli chodzi o ten program anonimowych alkoholików, to ja po prostu widzę, że tu po prostu trzeba lat, nie? Tu jest coś takiego, nie? Że jeden ma tak, drugi ma tak, ale ten prawdziwy rozwój, czyli ta umiejętność poradzenia sobie wtedy, kiedy pada deszcz i świeci słońce, to jest dla mnie trzeźwienie, a nie po prostu tak jak ja spotykam ludzi, że tam coś mu tam skapło, nie?
Nawet tego nie zarobił swoją pracą, tylko skądś to dostał i on tam pieje tam o jakimś szczęściu, o jakimś tym, nie? Ale zobaczyłem też, no trochę żyję na tym świecie, że nieraz jest tak, że ma się wszystko i też się idzie na linę, nie? Człowiek chce jeszcze więcej, nie umie się odnaleźć, nie umie tego, nie umie się tym cieszyć, nie? I mi się to bardzo podoba, to co kiedyś wiele lat temu mówiłem, że to co Amerykanie mówili, że jeśli nie cieszy cię tam te $10 czy tam dolar w kieszeni, to jak cię będzie 1000 czy tam milion cieszył, nie? I to jest święta prawda, nie? I ja wam powiem, ja wiele, wiele lat teraz właśnie, tak mówię, gdzieś o 7 miałem tak, że ja byłem przekonany, że obojętnie jakaś większa suma pieniędzy i ja płynę, nie mam je.
Nie, nie.
Odjeżdżam wielkim autem, jeszcze przychodzę na grupę, mówię, cześć, do widzenia, ruszam, ruszam. Teraz po prostu wiem, że obojętnie jakie by pieniądze nie były i tak dalej, ja wiem, co ja mam z nimi robić, nie, jak je spożytkować, aby tylko były, nie? A kiedyś byłem od razu na końcu, było, człowieku, przecież ty zaraz, ty nawet jak masz jakąś wycieczkę, to tej wycieczki sobie nie wyobrażasz bez upicia się, nie? I tak dalej. Ale teraz gdzieś ten rozum przyszedł i to jest właśnie to, co jest tutaj w tej refleksji, że na to potrzeba czasu i tej gotowości. To, co mi mówili przyjaciele, że to przeważnie przychodzi wtedy, kiedy już tego nie potrzebujesz tak naprawdę, umiesz żyć inaczej, to wtedy ci to przychodzi, nie? I okazuje się, że musisz wtedy wybrać, nie? Że jak jest na przykład, tak chciałeś, ach, sprawdzenia w tej miłości, nie? A tu patrzysz, druga jeszcze przychodzi. Nie? <laughs> Nieraz są takie sytuacje i no, ale ja mówię, to po prostu trzeba być gotowym, a mimo tego, że jest się gotowym, to jeszcze trzeba umieć wybrać, nie? Bo można być gotowym na przyjęcie pewnych rzeczy, ale okazuje się, że coś jeszcze dochodzi, nie? Że to jest tak jak, no nie wiem, do czego to porównać, ale ja po prostu nieraz tak mam dar, że jak zaczyna coś dawać, to po prostu jak ten świat oddaje to, co ja dałem, to on tak oddaje, że ja nie wiem, gdzie mam, z której strony mam to łapać, nie? Ja na przykład dzisiaj miałem o 13 spotkanie z gościem, no bardzo dla mnie ktoś ważny, no nie?
No i o 7 rano mi napisał, Wiesiek, mnie nie będzie, nie? Miał być o 7 u mnie na parkingu i go nie było. Znaczy o 13 go nie było, o 7 już napisał SMS-a. A ja patrzę, a o 13 mój kumpel z Grójca jechał, nie? I po prostu i mówi, Wiesiek na 13. Ja mówię, dobrze, ja mam czas, mówię, spotkamy się, pogadamy i tego, nie? Widzę, że to nieraz nie ja nawet to układam, tylko ta siła wyższa układa i mimo tego, że jest nieraz fajnie, ja po prostu, słuchajcie, muszę w ciągu dnia uklęknąć i Boże, pomóż mi to wszystko poukładać, bo ja <clears throat> nie potrafię. I tak jak tutaj Andrzej mówił właśnie to z tym, no to takie sytuacje mi już nieraz jest, mi się wydaje, że już jestem na tamtym świecie, już wszystko gra, a tu nagle taka bzdura, tak naprawdę bzdura, nie? I mnie też wywala to do góry nogami, nie? I wtedy mi pokazuje miejsce w szeregu. Miejsce w szeregu. Że tak naprawdę ja mam wszystko na 24 godziny. Nie więcej. Bo ja kiedyś myślałem, to już tydzień będę do przodu, 2 tygodnie, miesiąc. Nie. Dzisiaj. Ja mam wszystko zrobić, żeby dzisiaj się nie napić, dzisiaj nie zwariować, dzisiaj kogoś nie połamać, nie narobić głupot. A zobaczyłem, że potrafię to zrobić. Nie? I to bardzo nieraz wydaje mi się, że robię coś dobrego, a okazuje się, że kogoś bardzo skrzywdziłem. Nie? Także badam siebie, badam i badam tą swoją więź z Bogiem. Jeśli czujesz, że tej więzi z Bogiem nie ma, to nie może być więzi z ludźmi. Nie? Oj, i obojętnie co bym nie myślał, to dzisiaj coraz bardziej zdaję sobie sprawę, że ja nigdy nie będzie tak, że będzie doskonale. Nie? To, co się naglądałem, tych jakichś tam mędrców, znawców, to, co było pokazane tam z Dalaj Lamą, jak tam kogoś tam pacnął, bo go wyprowadził, to, co papież Franciszek tam. Taka jest prawda, no. Niestety, jesteśmy ludźmi, nie? I nigdy nie będziemy tutaj jakimiś ideałami czy tam bogami.
Bogami.
Dziękuję bardzo.